Dziś propozycja dla tych, którzy mają tak zwaną przysłowiową ciężką nogę, sportowy samochód, masę koni i oczywiście piekielnie duże heble. Zostańcie ze mną. Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Witam Was jak co niedzielę w kolejnym odcinku programu FelgoZNwcy. Dziś przyjrzymy się bliżej feldze Japan Racing model SL02. Jest to propozycja dla tych, którzy lubią sobie poszaleć, szukają felgi przede wszystkim lekkiej i solidnej. Felga wyprodukowana jest technologią FlowForm, dzięki czemu jest ona lżejsza, co na pewno wpływa bardzo dobrze na dynamikę jazdy naszego samochodu. Mówi się również o tym, że są one aż o 20% bardziej odporne na uszkodzenia mechaniczne. Dzięki możliwości personalizacji, jaką daje nam producent, tak naprawdę możemy ją dopasować do wielu modeli aut. Podajesz nam model, rok i moc samochodu, a my dobieramy oczywiście odpowiednie parametry. Oferowana ona jest od 18 do 20 cali w szerokościach od 8 do 11.
These boys and girls, watch and learn as I do my thing, thing. Tell 'em class is in session, 종이 울려 땡, 땡.
Najistotniejsze rzeczy chyba mamy już za sobą. Zerknijmy, jak jest wykonana. Model, któremu się dziś przyglądam, jest w 19 calach, szerokość 8,5, kolor Matt Gunmetal, całość jednolita, bez warstwy polerowanej, a jakość wykonania zerknijcie sami, jest naprawdę bardzo dobra. Środkowy dekielek jest metalowy w kolorze felgi. Wygląda to naprawdę wszystko bardzo fajnie. Nie bez powodu mówiłem, że felga jest dedykowana sportowym samochodom. Ramiona jej, jak sami widzicie, są wyprofilowane na zewnątrz. Mają dość sporo miejsca na zacisk. Wnętrze felgi również starannie wykonane, wszystkie oznaczenia, offset, model, wielkość i oczywiście max load 690 kg oraz certyfikaty Wheelivia. Tradycją jest już ważenie felgi, tym bardziej FlowForm. 19 na 8,5 ET35 waży 9,3 kg. O gustach się nie dyskutuje, każdy z Was ma swój własny, indywidualny, także wzoru nigdy nie będę oceniał. Felga jest o charakterze typowo sportowym. Nabyć ją oczywiście możecie w sklepie smrims.pl. Jeśli nie wiecie, jakie dobrać parametry, wypełnicie formularz, a postaram się Wam pomóc. Zachęcam również do pozostawienia łapy oraz do subskrypcji mojego kanału. Widzimy się już w następną niedzielę. Pozdrawiam Was, cześć!